Pokaz Macieja Zienia, pierwsza dama dzisiaj w roli głównej. A jak ty oceniasz naszą pierwszą damę?
Ja bardzo sobie cenię panią prezydentową, bardzo ładnie wygląda, naturalnie wygląda, na pewno nie korzysta z usług takich lekarzy jak ja i bardzo dobrze. Ona promuje naturalność, ma zmarszczki, bardzo fajnie, że je ma, dlatego że no, nie każdy musi mieć je rozprostowane. Uważam, że ma bardzo fajny swój styl, również jeżeli chodzi o ubiór. No może brakuje mi tylko tego, aby wreszcie stanęła i głośno powiedziała o prawach kobiet i stanęła po prostu za kobietami.
A jakie zabiegi byś jej doradzał na przykład? Może trochę usta powiększyć? Bo przecież mogłaby być twoją klientką na przykład.
Jest
Ja ci teraz robię reklamę. <laughs>
pytanie, czy pani prezydentowa faktycznie chciałaby mieć większe usta, większe policzki, czy nie chciałaby mieć zmarszczek. To jest pytanie do niej oraz do pana Andrzeja, pana prezydenta. Ja myślę, że oni we dwójkę absolutnie lubią naturalność i starzenie się w cudzysłowie z godnością i absolutnie to cenię. Aczkolwiek panu prezydentowi przeszczepiłbym włosy z tyłu, bo już no widać te przerzedzenia.
Czyli nie panią prezydentową, tylko prezydenta byś wziął do siebie do gabinetu.
Chyba tak, wiesz, ja myślę, jakby pan profesor popatrzył na moje włosy, jak teraz faktycznie bujna czupryna jest z przodu po przeszczepie, myślę, żeby się skusił.